Meksykańskie słodycze w ogóle nie są słodkie. Meksykańskie słodycze to jest doświadczenie same w sobie, bo tak jak mówię, one ze słodkim nie mają nic wspólnego. Meksykańskie słodycze składają się przede wszystkim z chile, limonki, czyli kwaśnego i takiego słodkiego, dobra, jest coś słodkiego, ale takiego chamskiego, naprawdę sztucznego słodkiego. Mam tutaj trzy meksykańskie słodycze, które spróbuję z Wami i zobaczymy, spróbujemy je ocenić, jak będą mi smakować. Słuchajcie, zaczynamy od czegoś bardzo popularnego. To jest um, taka słodycz, którą nawet możecie spotkać w Polsce. Zobaczmy, co to jest. Wygląda to, powiem Wam, <laughs> niezbyt zachęcająco. No jest to takie, no powiedzmy, niezbyt estetyczne. Zobaczymy, jak w smaku. Jeżeli się nie mylę, to jest słodycz ze, zrobiona z tamaryndowca. Mm. Smakuje bardzo właśnie jak tamaryndowiec. Jest trochę kwaśne, nie pikantne. Chociaż ciut, troszeczkę. Troszeczkę tego pikantnego ma. Mm, sześć na dziesięć. Numer dwa to Lucas Panzon. Taki cukierek z sosikiem z tamaryndowca. Znowu. Jezu, otworzyć co to... No kurde, ten cukierek jest ohydny. Jezu. No, no smakuje to źle. jeden na dziesięć. Straszne. I numer trzy, czyli <laughs> plastikowa łyżeczka z czymś na niej. Nie wiem, nie mam pojęcia, co to jest. Próbujemy. Mąż wybrał dla mnie. Mm. Mm. Dziwne. No nie wiem, czy to, czym to smakuje. To ma chyba dwa, dwa smaki. Ten smakuje nie wiem czym. Natomiast ten pewnie znowu to będzie tamaryndowiec. W sumie smakuje podobnie. Tamarindo. Tamarindo. Nie jest to pikantne. Karamelo suave sabor tamarindo i mango artificial. trzy na dziesięć. To oczywiście nie są jedyne meksykańskie słodycze. Są bardziej słodkie, są bardziej pikantne, są bardziej kwaśne. Tak naprawdę zależy, na co traficie. A jeżeli chcecie poznać więcej meksyk- meksykańskich słodyczy, dowiedzieć się, jak się je je, gdzie się je je, jakie są popularne w piniatach, w dulceros, to koniecznie obejrzyjcie mój filmik na YouTubie, w którym prezentuję dziesięć meksykańskich tradycyjnych słodyczy wybranych przez mojego męża. Nie zapomnij oczywiście zasubskrybować mojego kanału, zaobserwować mnie, jeżeli interesuje Cię Meksyk.